Cześć, z tej strony Szymon. Jak widzicie, zaczynamy wiosenne testy, wybudzamy się z zimowego snu, jeśli chodzi o rowery testowe. No i na pierwszy ogień wpada do nas gość ze stajni KTM-a. No i ku naszemu wielkiemu zadowoleniu jest to właśnie gość ze stajni KTM-a, bo nie ukrywamy, że w redakcji cenimy sobie rowery tego austriackiego producenta. Nasz kolega redakcyjny Piotr Berdzik na co dzień ściga się na ich modelu do XC. No i sprawa cieszy tym bardziej, że jakby to jest dowód na to, że rowerowy KTM ma się dobrze. Na rynku jakiś czas temu można było słyszeć pogłoski o problemach finansowych tej austriackiej marki, natomiast te problemy finansowe dotyczą marki związanej ze światem motocykli, a rowerowy KTM tak naprawdę od ponad 30 lat jest autonomiczną marką, która z tym światem motocykli nie ma nic wspólnego. Także chcemy, żeby to fajnie, mocno na wstępie wybrzmiało, że rowerowy KTM jest po prostu w dobrej kondycji i nic tam złego się u Austriaków nie dzieje. No i właśnie dowodem na to jest chociażby ten dzisiejszy gość, szosa Revelator Alto w wersji Master, czyli szosa, która swoją premierę, a raczej nawet nieoficjalną premierę miała na Tour de France w 2022 roku. Wtedy to pierwszy raz tą szosę można było zobaczyć pod nogą kolarzy ekipy B&B Hotels KTM. A tak naprawdę rower ten oficjalnie wchodził do kolekcji KTM-a na rok 2023. No i już wtedy, ale także teraz, był mega nowoczesną konstrukcją stworzoną przede wszystkim z myślą o ściganiu. Natomiast jak przystało na nowoczesną konstrukcję wyścigowego roweru szosowego, projektanci KTM-a postarali się tutaj upiec wiele, wiele pieczeni na jednym ogniu. Czyli ten rower ma łączyć w sobie zalety lekkiego roweru do jazdy po górach, ale i ma łączyć w sobie względy aerodynamiczne, a także dbać o komfort jazdy. Jak to wszystko działa w praktyce, o tym opowiem Wam w tym materiale. Koniecznie oglądajcie go do końca. Jeszcze tytułem wstępu warto byłoby dodać, że w grupie rowerów Revelator Alto znajdziemy tak naprawdę 5 wersji wyposażenia. Model Master jest drugim od góry wariantem wyposażenia wycenionym na 23 299 zł. No i seryjnie KTM osiąga tutaj bardzo przyzwoitą masę na poziomie 7,6 kg. Sprawdzaliśmy to osobiście, KTM jest tutaj mega transparentny, dokładnie podaje masę tego roweru i warto tym wyliczeniom zawierzyć. Wyżej modelu Master jest tylko wariant Exonic. Ten wariant Exonic dzieli tę samą ramę, co testowany przez nas wariant Master. Natomiast oczywiście posiada trochę bardziej zaawansowane wyposażenie, ma między innymi zintegrowany kokpit, no i oczywiście wyższą grupę napędową. No i ten topowy model schodzi z masą na pułap 6,9 kg, także co chcemy, żeby wybrzmiało już na początku filmu, to to, że te rowery są po prostu mega lekkie.
Jak zwykle analizę testowanego roweru zaczniemy sobie od omówienia ramy. Ja na wstępie powiedziałem Wam, że to jest szosa do-it-all. Co to znaczy w praktyce? W praktyce znaczy to tyle, że KTM chciał stworzyć tutaj właśnie mega lekki rower, ale nie za wszelką cenę, bo jakby już dawno odeszliśmy od tych czasów, kiedy jedynie niska masa się liczyła. Teraz równie mocny nacisk przy projektowaniu rowerów projektanci kładą również na względy aerodynamiczne. No i to w tym przypadku widać gołym okiem. Jakby KTM stworzył tutaj aerodynamiczne profile ramy, która wykonana została swoją drogą z włókna węglowego premium, więc to też już mówi coś o tym modelu. Względy aerodynamiczne widać na pewno w przypadku główki ramy czy projektu węzła podsiodłowego. Na spoko poziomie stoi tutaj także integracja. Jak widzicie, jakby tutaj nie wychodzą żadne kable nam na zewnątrz. Wszystkie kable prowadzone są w mostku FSA i chowają się następnie w główce ramy. Integrację widać też także w obszarze węzła podsiodłowego. Jakby tutaj mamy zintegrowany zacisk sztycy, a sztyca sama w sobie ma również aerodynamiczny profil. W tym przypadku sztycę dostarczył uznany producent Ritchey. Konstrukcja tego węzła podsiodłowego ma względy nie tylko aerodynamiczne, ale także poprawia komfort jazdy. Jakby to jest znane rozwiązanie i tak naprawdę stosowane przez większość producentów w nowoczesnych szosówkach. Obniżone łączenie tylnego trójkąta z rurą podsiodłową, właśnie zintegrowany zacisk sztycy, no i sztyca o charakterystycznym kształcie. Cały ten system ma pozwalać uginać się lekko temu elementowi i automatycznie poprawiać komfort jazdy na drobnych nierównościach. Oczywiście o komfort jazdy tutaj dbają także odpowiednio szerokie opony. Seryjnie nasz KTM Revelator Alto Master stoi na oponach o szerokości 28 mm, natomiast maksymalnie możemy tutaj zmieścić opony 32 mm, więc no już cóż, jakby już ta opona sama w sobie jest mega komfortowa, natomiast mamy jeszcze potencjał na zmieszczenie czegoś szerszego. Jeśli chodzi o wyposażenie naszej wersji Master, została ona ubrana w kompletną grupę Shimano Ultegra di2. Mamy więc bezprzewodowe klamki. Bateria tej grupy schowana jest w rurze podsiodłowej i zasila oczywiście tylną przerzutkę i przednią przerzutkę. Mózgiem tej całej grupy jest tylna przerzutka. No i tak naprawdę, co chcę, żeby mocno wybrzmiało w tym momencie, to to, że to jest bardzo wierna kopia topowej grupy Dura-Ace Di2. Pod względem kultury działania tej grupie niczego nie brakuje. Jest tylko około 200 gramów cięższa niż właśnie topowy Dura-Ace.
I tak naprawdę jedynym, do czego można by się było tutaj lekko przyczepić, to przełożenia w korbie. Oczywiście no, nie każdego to będzie dotyczyło, natomiast naszym zdaniem w tak mega zaawansowanym wyścigowym rowerze no już kompaktowa korba to jest trochę za mało. I w perspektywie ścigania się w peletonie i utrzymywania wysokich prędkości przelotowych na wyścigu zdecydowanie taki Mid Compact 52-36 bardziej by tutaj pasował. No i cóż, elementem, który mega rzutuje na charakter całego tego roweru, są oczywiście koła. Mamy tutaj karbonowe koła Mavica z stożkiem o wysokości 32 mm. No i to jest mega lekki zestaw, którego zalety poczujemy przede wszystkim na podjazdach. Waży 1500 gramów właśnie jeśli chodzi o cały zestaw. No i cóż, taki stożek, tak jak mówiłem, dobrze spisze się głównie na podjazdach, natomiast w terenie płaskim nie odczujemy tego efektu noszenia, który dają nam właśnie koła o wyższym stożku. Także co chcemy, żeby tutaj mocno wybrzmiało, w takiej konfiguracji z tymi kołami 32 mm ta szosa jest jednak bardziej skrojona pod kątem jazdy po górach i właśnie wyciskania wysokich prędkości na podjazdach i zjazdach. Słuchajcie, przechodzimy do najważniejszego elementu testu, czyli wrażeń z jazdy. Od czego chciałbym zacząć? Ten rower posiada typowo wyścigową geometrię, co znaczy, że siedzimy tutaj bardziej pochyleni nad przednim kołem. No i siedzimy po prostu w bardziej agresywnej, aerodynamicznej pozycji. Z jednej strony właśnie to przekłada się na to, że możemy jechać szybciej, w bardziej zwartej pozycji, stawiamy mniejszy opór aerodynamiczny. A z drugiej strony ten rower daje nam możliwość mega efektywnego dociążenia przedniego koła, przez co czujemy po prostu się bardzo pewnie na zjazdach, możemy bardziej agresywnie atakować górskie zjazdy, jakieś tam serpentyny i tak dalej. Co ciekawe, w moich rękach znalazł się rower w rozmiarze S. Można by powiedzieć, że był delikatnie przymaławy na mnie, natomiast osoba o wzroście 175 cm, czyli właśnie moim wzroście, moim zdaniem jest tutaj na pograniczu rozmiaru S i M. Ja akurat należę do tych kolarzy, którzy wolą mniejszą ramę i dłuższy mostek, więc uważam, że gdybym włożył sobie tutaj delikatnie dłuższy mostek, to byłby dla mnie idealny rozmiar. Natomiast to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, jak ten rower jeździ. A cóż, no, moim zdaniem mamy tutaj do czynienia z rasową wyścigówką, która z urzędu jest gotowa na start w zawodach. Po pierwsze, KTM Revelator Alto Master cechuje się bardzo dobrą sztywnością boczną.
Ten rower oferuje bardzo fajną dynamikę przyspieszeń, zarówno kiedy startujemy, jak i kiedy wstajemy na przykład właśnie w siodle podczas górskiego podjazdu. Czuć tutaj właśnie wysoką sztywność boczną środka suportu. Niektórzy z Was mogą kręcić nosem, że jest to środek suportu w standardzie press fit, natomiast nie można odmówić tego, że jest po prostu mega właśnie efektywnym standardem, który całą tą energię z pedałowania przenosi na tylne koło. Także rower ten mega dynamicznie przyspiesza, co jest również zasługą nie tylko tej sztywności bocznej, ale i niskiej masy, bo przypomnijmy, 7,6 kg w rozmiarze S nasz rower osiąga na wadze, to jest mega dobry wynik. A jeśli dodamy do tego właśnie te lekkie koła Mavica, przypomnijmy 1500 gramów na zestaw, no to mamy po prostu pod sobą taką bombę, jeśli chodzi o przyspieszenia. I tak jak mówiłem w przypadku omawiania wyposażenia, jakby te koła o stożku 32 mm mega rzutują na charakter całego roweru. Naszym zdaniem w tej konfiguracji ten rower nadaje się głównie, w sensie może nie nadaje się głównie, to źle to powiedziałem. Najlepiej spisze się i najwięcej atutów pokaże właśnie w górskim terenie, gdzie ta dynamika jest mega, mega duża, natomiast w terenie bardziej płaskim koła o takim stożku no nie dają aż takich dużych zalet aerodynamicznych jak chociażby koła ze stożkiem 50 mm i to warto zapamiętać. Ja też jestem w ogóle mega pod wrażeniem, jak te nowoczesne szosówki, jak duży progres zrobiły nowoczesne szosówki, jeśli chodzi o komfort jazdy, bo jakby tutaj to obniżenie rurek tylnego trójkąta, sztyca o charakterystycznym przekroju, no i właśnie odpowiednio szerokie opony, one robią różnicę i na tym rowerze po prostu jedzie się o wiele bardziej komfortowo niż jeszcze na jakichś aerodynamicznych modelach gdzieś tam 2 czy 3 lata wstecz. Także ten model zdecydowanie należy do jednych z naszym zdaniem ciekawszych rowerów szosowych typu do-it-all. Naszym zdaniem to jest rasowa szosa, która już z urzędu jest gotowa na start w zawodach i na walkę o jakieś tam czołowe lokaty. KTM Revelator Alto Master plasuje się w średniej cen modeli o porównywalnym wyposażeniu i na porównywalnym poziomie, jeśli chodzi o właśnie cały zestaw. I naszym zdaniem powinien być brany pod uwagę przez osoby, które szukają uniwersalnego roweru szosowego do jazdy w różnym terenie, bez względu na to, czy chcecie jechać na wyścig w górach, czy chcecie się pościgać w jakimś terenie bardziej pagórkowatym. Na ten moment to tyle. Ja po więcej informacji odsyłam Was do lektury testu na portalu bikeworld.pl. Tam w szczegółach opisuję detale związane właśnie z Revelatorem Alto Master. W tym momencie się z Wami żegnam, lecę pokorzystać z tego wiosennego słońca, potestować jeszcze ten rower. No i cóż, Was zachęcam do zostawienia kciuka w górze, zasubskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Także do zobaczenia.